Rozpoczynamy dzisiaj okres Wielkiego Postu. czterdzieści dni wyjątkowych w roku kościelnym. Zapewne w tym czasie wielu będzie podejmowało różnego rodzaju umartwienia, wyrzeczenia. Jak wiemy, szczególnym sposobem przeżywania Wielkiego Postu jest jałmużna, jest post i modlitwa. Jednak uwaga, to nie jest czas, w którym mamy sobie coś udowodnić. To nie jest czas, w którym mamy udowodnić coś komuś lub Panu Bogu. To nie jest poligon ani tor przeszkód. Przede wszystkim, jak mówi dzisiejsze słowo, chodzi o to, żeby rozdzierać serca. Rozdarte serce to jest serce bezbronne, które nie boi się prawdy o sobie. I dlatego Słowo Boże ma nas przede, przede wszystkim przygotować do tego, aby świętować zmartwychwstanie Pana Jezusa nie jako jakieś wydarzenie historyczne, które miało miejsce prawie dwa tysiące lat, około dwa tysiące lat temu, ale przede wszystkim jako fakt, który dzisiaj się dokonuje, bo każdy z nas ma jakieś, jakiś grób, każdy z nas ma jakieś ciemne zakątki, które nie są jeszcze oświetlone, od których uciekamy, których się boimy. I ten czas ma nas przekonać przede wszystkim o naszej kruchości, o naszej słabości i przygotować nas do tego, żebyśmy w dzień zmartwychwstania razem z Jezusem Chrystusem mogli powstać, mogli yy, cieszyć się z tego, że Jezus Chrystus zwyciężył to wszystko, co jest w nas słabe, to wszystko, co jest oporne wobec Pana Boga. Słowo Boże, post, modlitwa, jałmużna mają nam w tym pomóc. Nie są celem samym w sobie, bo celem jest Bóg i w centrum jest Jezus Chrystus zmartwychwstały. Dlatego niech ten czas będzie czasem zmagania się w świadomości, że Jezus Chrystus zmartwychwstały może zwyciężyć wszystko to, co w nas jest ciemne, co w nas jest trudne, z czym sobie nie radzimy.